EA Sports. It's in the game.
Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry FIFA World. Okej, najpierw otworzymy złotą paczkę. Ciekawe, co się w niej znajdzie. Pereira, Carlos Martinez oraz Harnik. Słabo to coś trochę. Ale mamy kontrakty, więc jest całkiem nieźle. Ok, a teraz otworzymy sobie złotą paczkę premium za 7,5 tysiąca końców. No, otwieraj. Tak. Bardzo chcę otworzyć tą paczkę. I... O, słabo. Słabo, słabo. Rafael. O, kontrakt zawodowy. Słabo, słabo. Ok, a teraz otworzymy sobie złotą paczkę premium za punkty FIFA Points. Zobaczymy, co wylosuje nam EA. I... Sergio Canales oraz Xandao. Słabo. I For. Słabiutko. Ok, przechodzimy teraz do czwartej złotej paczki premium, to znaczy trzeciej złotej paczki premium za FIFA Pointsy. Otwieramy. Co teraz wytypuję? Kogo teraz wylosuję? Przepraszam. I... Słabo. Romero. Kto? Balenciaga oraz Krebs. O, oraz włoski trener 4-4-2. Darmowe złote monety sprzedają się strasznie. Użyj karty. Ludzie, po co mi tempo?
O, i modyfikator formacji. Ok, dzisiaj otworzymy ostatnią paczkę za coinsy. Oby wylosowało dobrych zawodników. Dawaj, dawaj, dawaj. Mario Suarez, Guerrero, Al-Sharin, Adriano, o, Adriano też jest, oraz Aliadiere. Trening skład, super. Widzicie to, co ja? Bo ja tak. A teraz otworzymy srebrną paczkę za 25 level. Uwaga, uwaga. Ciolis, Kitambala, Van Penpen, The Rover oraz jakiś Koreańczyk Kim Seung Dae. A reszta to kontrakty, leczenia i tak dalej. A teraz czas na otworzenie złotej paczki premium za 7,5 tysiąca coinsów. Oby był jakiś dobry zawodnik. I Giovinho, Włoch, Juventus, Valeron oraz Dany Moraes oraz reszta kontraktów, leczeń, kondycji, modyfikacji i strojów. A teraz otworzymy sobie złotą darmową paczkę za wygraną z turnieju. O, Zuniga, Elano oraz Saton. O, i jakiś trener portugalski oraz jakiś Duńczyk Laudrup. Oj, dodatkowo darmowe złote monety.
A teraz sobie kupimy złotą paczkę premium za 7,5 tysiąca coinsów. Ciekawy jestem, kto się trafi w tej paczce. No, wciskaj. O. Uwaga, uwaga. I... Rossi! Włoch napastnik z jakiegoś tam klubu. Borderos raz mi się trafił. Teraz już drugi raz. Oraz Immobile, napastnik kolejny oraz Włoch. Oraz oczywiście kontrakty i różne pierdoły. A tak wygląda mój skład włoski. Zapraszam Was do kolejnych odcinków z gry FIFA World. Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę. Skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.